Dobra.
Studiowałem socjologię i zostałem socjopatą.
Czyli mówisz, Zacha, że Evron jest teraz biedny jak dupa.
Musimy mu coś w domu odwalić, to nie ma innej opcji, no.
Nie wchodzić.
<laughs> Nie, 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 nie! Nie, Nitashi, nie!
O nie! Nie!
Nitashi, nie! Ja stąd idę. Magister mówi, że chcesz pokazać mi swój nowy mechanizm.
Mandzio, ale on był twój!
Słyszałem.
Mandzio, ale to był twój creeper!
Słucham?
Ty ostatnio patrzyłeś na niego.
Słuchaj, magister, słyszałem, że jakiś nowy, świetny mechanizm chciałeś mi pokazać.
Chodzi o creeper.
Właśnie w momencie, jak Nitashi będzie naprawiał dom Evrona. Możemy lecieć.
Ale Evron ma tutaj same syfitemy, on tu nic nie ma.
Teraz tak.
Teraz. <laughs> Teraz. Jak wszystko podniosę, to będzie moja wina. I będzie, o, Nitashi zepsułeś, o, my, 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 my.
Mi też się tak nie potrafi, bo go nie stać.
Dobra. Pogadajmy w realu, ziomeczku. <laughs>
Tam dom, nie odzywaj się.
Jak naprawisz teraz Evronowi dom i zrobisz mu dom ładniejszy niż wcześniej, możesz nagrać później odcinek z narracją, że Mandzio, Magister i Zacha zgrifowali koledze dom, a ja mu naprawiłem.
Wolę, żeby Evron wszedł, zobaczył, że ma rozwalony dom i żeby myślał, kto mu to zrobił. I żeby się w końcu domyślił, że to ty.
Tak jakby mam dowód wideo, że to nie jestem ja.
Przecież ty wiesz, że mam rację, no!
No właśnie o to chodzi, że jej nie masz, gościu. Powiedz wina magistra, ale nie wina moja. Ja nic złego nie zrobiłem.
No dobra, no nie, no masz rację, wina magistra, bo on otworzył drzwi, no masz rację.
Zepsułeś Evronowi dom, jak się z tym czujesz?
Nie, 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 to ty mu zepsułeś ten dom i wszystko jest na nagraniu, nie wyprzesz się tego.
I też i trzyma się z daleka od moich drzwi. Jeszcze mi rozsadzisz wejście.
Jaki to jest grubas.
I też i przyznaj się, spartoliłeś robotę i tyle.
Ale otworzyłeś drzwi!
A co, miałem je zamknąć?
No ale jak otworzyłeś, to one zobaczyły Mandzia i wybuchły, no.
I też i czemu grifujesz ludziom domu?
Pomóc ci Nitashi przenosi.